W tym poradniku chciałabym Wam pokazać, jak nagrać film w programie Windows Movie Maker, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, po prostu jak chcą wysyłać na YouTube filmy. To na początku musimy mieć jakiś program do nagrywania filmów. Ja mam Frapsa i, i włączamy ten program. Yy. O. No i jak włączymy Frapsa, to włączamy jakąś grę, w której chcemy nagrać filmik. Ja może być na przykład Max Payne, bo ja mam Maxa Payne'a akurat. Oj. Coś płytę chcę. A nie, działa, dobra. No i załączamy. Czekamy, aż się załaduje. No i naciskamy y, klawisz, którym się nagrywa film. U mnie to jest akurat y, F... O, F dziewięć. Nagrywamy film, tu chwilę sobie pochodzimy. No dobra, taki krótki. No. Wyłączamy grę. I teraz te filmy, które nagraliśmy, wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowany fraps. Ja miałam zainstalowany chyba C. Hmm. Nie, D, ja miałem D. O, jest fraps. I tutaj Movies. I tutaj jest ten filmik. Widzimy, tutaj jest filmik nagrany. No. I teraz włączamy program Movie Maker. To każdy powinien go mieć. Jeśli nie macie, to sobie możecie ściągnąć. Mm, tu mam. No. I dajemy importuj obrazy. Nie, importuj obraz wideo i wchodzimy tutaj, szukamy teraz tych filmów, gdzie tu mieliśmy tego fraps i to Movies. I ten film tutaj dajemy. To się trochę będzie robić.
No i już mamy tu filmik. I teraz dajemy sobie tutaj, yy, przeciągamy go myszką tu na dół. I on wtedy już tu jest. I teraz możemy dać na przykład jakiś tytuł do tego filmu. Tu to dajmy utwórz tytuły. Tutaj naciskamy. I ja chcę na początku filmu, to biorę to pierwsze. No i wpisujemy na przykład Max Payne i dajemy. I teraz na początku filmu, jak widzimy, mamy tutaj tak napisane Max Payne i mamy ten film. I jak już chcemy, żeby ten film był już, jak chcemy, żeby ten film był, to dajemy plik, na górze plik i zapisz plik filmowy. Dajemy dalej, dalej, dalej i teraz się robi film. O, no i jest. Dajemy jak chcemy tutaj, dajemy zakończ i teraz tutaj się nam włącza ten film. No i macie gotowy film. Jak chcecie, możecie go wysłać na YouTube, ale możecie też sobie go oglądać tam na komputerze. No i się żegnam z wami. Cześć.